Jan Gołębiowski, Centrum Psychologii Kryminalnej. Zapraszam na kryminalną prasówkę. Nagrywam to 22 grudnia w godzinach wieczornych, ale pewnie większość z Was będzie oglądała to dopiero jutro albo w trakcie świąt. Drodzy Państwo, oczywiście głównym takim wydarzeniem ostatnich godzin w zasadzie jest strzelanina w Pradze czeskiej. Można to nazwać masowym zabójstwem, bo tak to często było nazywane w kryminologii. Sprawcę ostatnio określa się jako active shooter, pojedynczy strzelec działający z zamiarem zabicia w zasadzie jak największej ilości osób. Tym razem zginęło kilkanaście osób, bo łącznie ze sprawcą jest ich 15. Jedną z ofiar też jest jego własny ojciec. Teraz policja podała, że tak naprawdę wszystko zaczęło się 15 grudnia, więc już tydzień temu. Pierwszą ofiarą był 32-letni mężczyzna i jego dwumiesięczna córeczka. Sprawca poinformował najprawdopodobniej już po zabójstwie swojego ojca, że zamierza popełnić samobójstwo. Nawet były informacje, że może to być właśnie samobójstwo rozszerzone. Akurat może w tym przypadku nie jest to rzeczywiście najlepsze użycie tego terminu. Wiem, że przez też część z Was ten termin brzmi kontrowersyjnie. Ja mimo wszystko go używam, żeby go odróżnić też od samobójstwa poagresyjnego. Oczywiście z punktu widzenia ofiary zawsze jest to zabójstwo, a później samobójstwo sprawcy, bo sprawcy nie pytają się o zgodę, czy ofiara chce zginąć. Natomiast często właśnie z perspektywy samego sprawcy on jakby poszerza swój akt samobójczy o inne ofiary. W wielu przypadkach też ci sprawcy tłumaczą, że robią to dla dobra tych ofiar, że nie chcą ich zostawiać samych, to najczęściej są ich członkowie rodziny, często niestety dzieci. Tutaj w przypadku oczywiście tych masowych zabójców rzeczywiście bardzo często też dochodzi do samobójstwa na samym końcu. Tu w przypadku czeskim nie wiemy do końca, jak było, czy sprawca sam się zastrzelił, czy został zneutralizowany przez policję. Są tutaj sprzeczne informacje. Nieraz się pojawia rzecz, że sam popełnił samobójstwo, a też były informacje w mediach, że został zastrzelony przez policjantów, którzy podjęli właśnie interwencję.
Jechali tam, żeby zapobiec samobójstwu, gdzie też było właśnie rozważane, że może to być połączone z zabójstwem innych ludzi. Jest też taki termin używany w przypadkach tych masowych zabójców, suicide by cops, czyli samobójstwo przy użyciu policji, czyli prowokowanie policji do zastrzelenia sprawcy. Tutaj można powiedzieć tak od strony psychologicznej, że mamy wektor agresji, który zmienia się, tak? Działa zarówno na zewnątrz w stosunku do jakichś osób trzecich, jak i do wewnątrz, czyli z myślami właśnie takimi autodestrukcyjnymi. Sprawca też rozważa własną śmierć. Wiemy o tym 24-letnim sprawcy. Wiemy, że posiadał broń legalnie. Przy zwłokach znaleziono kilka sztuk broni i amunicję. Znaleziono też bliżej akurat nieokreślone ładunki wybuchowe, dlatego też saperzy przeszukiwali teren uniwersytetu, czy sprawca nie zaminował jakiejś jego części. Wiemy, że chodził po czwartym piętrze, tam strzelał, później wyszedł na taki rodzaj gzymsu, można to nazwać na dach, i stamtąd też prowadził ogień. Już prasa doniosła, że prowadził kanał na Telegramie, korzystał z tego komunikatora. Warto zaznaczyć, że jest to komunikator rosyjski. Oczywiście też jest używany, bo wiele informacji z wojny na Ukrainie pochodzi też z Telegramu. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że jest naszpikowany rosyjskimi trollami internetowymi i służy też w dużej mierze do rozpowszechniania wszystkich teorii spiskowych, różnych dziwnych informacji, które mają na celu manipulowanie opinią publiczną, tymi osobami, które z Telegrama korzystają. Tam znajdą się wszystkie teorie a propos płaskiej ziemi, tam były rozprzestrzeniane te informacje, które też krążyły po Stanach Zjednoczonych, QAnon, o tych wszystkich spiskach, o tym, że Clintonowie jedzą dzieci, więc rzeczywiście cuda na Telegramie można znaleźć. Ten młody chłopak, student, na początku studiował historię, tu nawet, jak pewnie słyszeliście, wygrał jakiś konkurs, napisał bardzo dobrą pracę historyczną, też z wątkami polskimi. Tutaj opisywał jakieś wydarzenia z Małopolski historyczne. Zresztą przez Instytut Polski została ta jego praca wyróżniona.
W ostatnim okresie studiował filozofię, więc też widać, że zmieniał te kierunki. Rzeczywiście poszła też informacja do prasy, że wszystko ma się dziać na Wydziale Sztuki, dlatego też policja zajęło jej trochę czasu, żeby tego sprawcę namierzyć. Wiemy, że interesował się podobnymi wydarzeniami i jednym z ostatnich wydarzeń, które dotyczyły właśnie strzelania na terenie szkół, były wydarzenia w Rosji, przynajmniej te, którymi się interesował ten sprawca. Tutaj się posłużę swoimi notatkami. 7 grudnia, czyli znowu około tydzień przed tym pierwszym zabójstwem, które miało miejsce 15 grudnia, w Briańsku w Rosji doszło do strzelaniny. Ogień otworzyła 14-letnia uczennica. Broń zabrała swojemu ojcu, była to strzelba. Podobno była prześladowana przez rówieśników. No i po tym strzelaninie, w której zginęła jedna osoba i kilka zostało rannych, dziewczynka o imieniu Alina popełniła samobójstwo. To nie była jedyna strzelanina w Rosji na terenie szkół. Wszystko zaczęło się też na Krymie, w Kerczu. Sprawcą masakry był 18-letni uczeń technikum. I to rzeczywiście była chyba jedna z największych strzelanin na terenie Europy. To tylko amerykańskie przypadki przebijają je. Zginęły 22 osoby, 70 zostało rannych. Kolejne strzelaniny miały miejsce w 22 roku we wrześniu w szkole w Iżewsku. 17 osób zabitych, 24 ranne. Sprawcą okazał się 34-letni Artiom Kazancew. Nosił koszulkę ze swastyką. Na broni miał hasła nawiązujące właśnie do strzelaniny tej na Krymie w Kerczu wcześniejszej sprzed 4 lat, czy tej najbardziej chyba znanej, która zaczęła te wszystkie strzelaniny w szkołach, czyli Columbine, Stany Zjednoczone w latach 90. Były jeszcze strzelaniny w Kazaniu, w Permie, w Wierzchajmie, więc tych wydarzeń na terenie Rosji też było sporo. No i tutaj właśnie ten chłopak z Pragi czeskiej tym się wszystkim interesował. No, znamienite też jest to, że zabił swojego ojca, więc też widać tutaj jakiś poważny konflikt osobisty, kiedy też ofiarami są członkowie rodziny. No i po zabójstwie ojca rzeczywiście to prawdopodobieństwo popełnienia samobójstwa było bardzo wysokie. Tu Oczywiście, tak jak na Facebooku napisałem, skojarzyło mi się to z przypadkiem Charlesa Whitmana, który w 1966 roku, też w zbliżonym wieku, bo miał 25 lat, wszedł na wieżę w Austin w Teksasie, na terenie kampusu i ze sztucera z lunetą optyczną strzelał do ludzi, też zabił kilkanaście osób, został zastrzelony przez policjantów, którzy szturmowali tą wieżę. Wcześniej zabił swoją matkę i żonę, więc też był jakby zdeterminowany do tego, żeby umrzeć podczas tej strzelaniny, więc widać, ta agresja idzie na zewnątrz, idzie do ludzi, których sprawcy znają, do osób bliskich, a także do osób zupełnie nieznajomych, przypadkowych ofiar. Przypomina mi się też jeden przypadek ze Stanów Zjednoczonych, gdzie młody sprawca czarnoskóry wszedł do banku, wziął zakładników i jego żądaniem było to, żeby policja go zastrzeliła. Nie chciał miliona dolarów, nie chciał, żeby mu zapewnić jakieś ucieczki z tego banku, podstawiania samochodów, samolotów, helikopterów. Chciał, żeby go policjanci zastrzelili, co zresztą policjantów bardzo zaskoczyło, bo z takimi żądaniami u ludzi, którzy napadają na banki, nie spotkali się. Sprawca podał deadline, powiedział, że jeśli tam do którejś godziny nie zostanie spełnione jego żądanie, czyli nie zostanie zastrzelony, to on zacznie zabijać zakładników i rzeczywiście po przekroczeniu tego deadline'u zastrzelił jedną z osób, co by było już jakby no, przekonaniem policji, że sprawa jest bardzo poważna, sprawca nie żartuje, a skoro używa broni i zabija innych ludzi, no to jak to się mówi, zneutralizowano cel. Kiedy policja już ustaliła jego tożsamość, dotarła do jego domu, okazało się, że wcześniej zabił swoją matkę i ojczyma, jeśli dobrze pamiętam liczbę ofiar. Więc też po tym zabójstwie domowym, rodzinnym szedł do banku właśnie, żeby popełnić takie klasyczne suicide by cops. Czy tutaj jeszcze coś można dodać do przypadku czeskiego? Może jeszcze się dowiemy więcej na temat motywacji, kiedy policja sprawdzi wszystkie informacje zawarte pewnie też w komputerze, w telefonie, może zrobią mu dokładne też przeszukanie w domu, gdzie zresztą już policja się pojawiła i znalazła sporo broni i sporo amunicji, nazwane to w mediach było całkiem dużym arsenałem. No i coś tutaj mi się kojarzy z kilkoma przypadkami, stosunkowo też niedawno, bo 29 listopada tego roku w Kadzidle w powiecie ostrołęckim doszło do ataku nożownika. 18-letni chłopak imieniem Adrian Przepraszam, Albert przyszedł do szkoły. W szkole były zajęcia z psychologiem dotyczące właśnie też tak ironicznie agresji. Chłopak wyszedł do toalety z plecakiem, wrócił przebrany w mundur, miał maskę przypominającą Jasona z piątku 13, rzucił się z pałką na kolegów, koleżanki, wyciągnął też nóż, no i trzy osoby tym nożem zaatakował. Dziewczyna została ranna w brzuch, chłopak w szyję. Poza szkołą jeszcze nastolatek zranił trzecią osobę. Został zatrzymany przy stadionie 500 metrów od szkoły, gdzie próbował popełnić też samobójstwo. No i tutaj można się tylko cieszyć w pewnym sensie, w tym nieszczęściu, że nie miał właśnie broni palnej, nie miał do niej dostępu, bo tak to pewnie ofiar byłoby więcej i na pewno byłyby też ofiary śmiertelne. Z takich tutaj też ciekawostek można zwrócić uwagę, że też całkiem niedawno, bo była to połowa listopada, dokładnie 17 listopada, policjanci w Skawinie zobaczyli nastolatka, który wyrzucał śmieci jakoś na ulicę, więc zwrócili mu uwagę, żeby nie śmiecił. On zachowywał się bardzo nerwowo, więc postanowili go przeszukać. No i u tego nastolatka znaleźli broń, rewolwer z amunicją i też niewielką ilość mefedronu. W domu dodatkowo znaleźli marihuanę. Broń miała należeć do jego ojca, którą zabrał bez wiedzy swojego taty. No i tutaj policja miała ocenić, czy jest to broń, która wymaga zezwolenia i jeśli tak, to oczywiście zostanie to dołączone do jego zarzutów. Na razie odpowiada za posiadanie narkotyków. No jest tutaj osobą nieletnią, więc najprawdopodobniej skończy się dozorem, kuratorem. Nie sądzę, żeby trafił do poprawczaka. Na szczęście też nikomu się nic nie stało, do nikogo tej broni nie użył. No ale widać rzeczywiście, że jest problem z młodymi osobami, z ich stanem psychicznym, z ich stabilnością. I tu przyczyny są pewnie różne. No, słyszeliśmy o tej młodej dziewczynie w Rosji, która była prześladowana, więc z ofiary stała się sprawcą, więc też to widać być może takie dramatyczne jej zachowanie. Tutaj w Czechach no, młody mężczyzna, student interesował się tymi wydarzeniami, ale w nie taki sposób jak my tutaj kryminologicznie, tylko widać myślał o tym, żeby zrobić coś podobnego. Tutaj 15-latek z rewolwerem, dodatkowo mefedron, marihuana, więc widać, że też no, nie oceniał trzeźwo rzeczywistości, coś się z tym stało. Drodzy Państwo, kolejne wydarzenia są z użyciem noży. Jednak mimo wszystko cieszę się, że z bronią w Polsce nie jest tak łatwo jak w Stanach Zjednoczonych. Chociaż zdecydowanie nie jestem przeciwnikiem broni, sam ją posiadam, ale jednak uważam, że to sito, które u nas jest, czyli obowiązkowe badania psychologiczne, które też mam uprawnienia do prowadzenia tych badań, więc może też nie do końca jestem obiektywny, ale jednak uważam, że ocena psychologiczna osoby, która chce posiadać broń, jest bardzo istotna. W Czechach jest dużo łatwiej, to są mniej więcej takie rozwiązania, jak proponowali politycy, tutaj akurat politycy z Konfederacji w zeszłej kadencji Sejmu zgłaszali takie propozycje, tak samo politycy Kukiz 15, że wystarczy badanie ogólne właśnie lekarza rodzinnego, jeśli on nie stwierdzi jakichś przeciwwskazań, no to broń i oczywiście osoba nie jest karana, tak, bo wiadomo, osobom, które już popełniały przestępstwa, naruszały prawo, broni się nie powinno dawać. Tutaj jednak ta ocena lekarska, wydaje mi się, z całym szacunkiem dla lekarzy rodzinnych, wcale może być nie do końca trafna. No pytanie, czy są na tyle wnikliwie badają też motywację do posiadania broni i ewentualne jakieś zaburzenia psychiczne, zwracają na to uwagę. <clears throat> No ale rzeczywiście w każdym gospodarstwie domowym są inne niebezpieczne przedmioty, takie jak noże, i one są najczęściej tutaj u nas używane, tak jak w tym przypadku w szkole w Kadzidle. 18 grudnia były przynajmniej dwa wydarzenia w Polsce, które znalazłem w mediach. Jedno wydarzenie jest z Jaworzno, jeśli dobrze wymawiam nazwę. 27-letni mężczyzna został w poniedziałek raniony nożem na jednej z ulic właśnie Jaworzna. Jego stan jest krytyczny. Sprawca ataku nie został początkowo zatrzymany, jednak policja tutaj nadal prowadziła rodzaj obławy, no i zatrzymano 42-letniego mężczyznę. Panowie mijali się na ulicy, doszło do kłótni z jakiegoś powodu, który akurat tutaj media nam nie podały. 27-latek został zraniony w klatkę piersiową. Sprawca został właśnie zatrzymany. Początkowo jeszcze media podawały, że był osobą bezdomną. Okazało się to takim szumem informacyjnym. Nie był osobą bezdomną. Miał też złożyć wyjaśnienia.
Nie śledziłem już losów tego pokrzywdzonego, jaki jest obecnie jego stan zdrowia. No, minęło dopiero kilka dni, więc pewnie lekarze tutaj starają się mu pomóc. Tego samego też dnia, 18 grudnia, tym razem w Tarnowie Opolskim, 46-latek zaatakował grupę 6 osób, ranił 18-latka i 32-latka. Było to w godzinach no, późno nocnych, dla niektórych wręcz porannych, 2:30. Miało być powodem jakaś impreza, gdzie właśnie ta grupa ludzi dość się głośno zachowywała. No i kiedy wyszli z tej imprezy, podszedł do nich mężczyzna i ugodził jednego z tych imprezowiczów w klatkę piersiową, drugiego w ramię. Na tyle na szczęście były te obrażenia nie aż tak poważne, że ranni pojechali do szpitala i tam zgłoszono to na policję. Więc tutaj mamy wydarzenia z użyciem noża, więc widać, jest duży też poziom agresji w społeczeństwie. Nie podano tutaj informacji, czy ci sprawcy byli trzeźwi. Zakładam, że pewnie gdyby byli pod wpływem alkoholu, to taka informacja by się znalazła w prasie. Pewnie ich krew była badana też na zawartość innych substancji odurzających. Zazwyczaj takie analizy toksykologiczne przychodzą po kilku dniach, więc trzeba to śledzić. No widać, że no jest jakiś poziom frustracji, która prowadzi do wybuchów agresji. Oczywiście w pewnym sensie ludzkim można zrozumieć, że kogoś głośna impreza irytuje, jest druga w nocy, ktoś chce spać, tutaj są hałasy, śmiechy, krzyki, no ale atakowanie nożem ludzi nie jest tym rozwiązaniem. Można im zwrócić uwagę, można zadzwonić po policję czy straż miejską i to są odpowiednie formy reagowania. Co tutaj jeszcze z mediów? Może przejdę do kilku wydarzeń zagranicznych. Francuski sąd uznał 75-letnią Monique Olivier winną współudziału w dwóch morderstwach i w porwaniu i skazał ją na dożywotnią karę pozbawienia wolności. Ona już odsiaduje jedną karę dożywotniego pozbawienia wolności za pomoc w popełnianiu zbrodni swojemu mężowi. Mąż nie żyje, a jest to taka ciekawostka. Michel Fourniret był nazywany ogrem z Ardenów, seryjny morderca. Państwo poznali się korespondując, kiedy on właśnie wyszedł z więzienia, jeszcze korespondowali, kiedy on siedział, no i zapoznali się właśnie po jego wyjściu z więzienia, a za kratki trafił w 1984 roku za wielokrotne napaści na tle seksualnym. Ciekawe, co przyciągnęło tą Monique Olivier do tego swojego przyszłego męża, ale to pewnie wiecie, że wielu morderców seryjnych z tłem seksualnym było w zainteresowaniu kobiet. Słynny seryjny morderca ze Stanów Zjednoczonych Ted Bundy spłodził córkę w celi śmierci. Richard Ramirez, nazywany Night Stalker, również dostawał wiele listów od kobiet, które on się podobał, więc tutaj rzeczywiście ciągnie kobiety do niektórych sprawców. Na motywy oczywiście jest wiele, wiele też teorii, co się w tych mężczyznach tak podoba. No i tutaj rzeczywiście Monique Olivier no, dołączyła jakby do swojego męża, pomagała mu w dokonywaniu zabójstw, w porwaniach. Sam Fourniret przyznał się do dokonania 11 morderstw. Jego ofiary to były stosunkowo młode kobiety, niektóre wręcz dziewczynki. Najmłodsza ofiara miała lat 13, najstarsza 31. Atakował, porywał, gwałcił i mordował przez około 14 lat. Został zatrzymany w 2003 roku przy próbie zamordowania imigrantki z Konga i w 2021 roku zmarł, oczywiście odbywając karę dożywotniego pozbawienia wolności. No i teraz pociągnięto do odpowiedzialności również jego żonę. Tutaj, jeśli chodzi o daty, to była 20-letnia Brytyjka w 90 roku, kolejna kobieta w 88, no i właśnie jeszcze pomoc w porwaniu w 2003 roku. I wtedy właśnie został zatrzymany ten jej mąż. Z wydarzeń amerykańskich, no to skoro mówimy tutaj o seryjnych mordercach, to przebywający już w więzieniu w stanie Waszyngton 40-letni mężczyzna usłyszał kolejne 3 zarzuty zabójstwa. Za każdym razem stosował podobny schemat swojego modus operandi.
Mówił ofiarom, że posiada skradzione złoto, które schował i prosił je o pomoc w wykopywaniu jego, więc wabił te ofiary do lasu, mówił, że tam ma schowane złoto. Zabijał, kradł ich samochody, kradł ich jakieś wartościowe przedmioty, które miały przy sobie. Został właśnie też oskarżony o zabójstwo 44-letniej kobiety, którą zwabił do parku, zabił ją i zakopał jej ciało tutaj <clears throat> w pobliżu miejsca zabójstwa. No i tutaj kolejne zabójstwa mu przypisuje się, kolejne zarzuty. No i czekamy na rozwój wydarzeń. Teraz nie pamiętam, czy w Waszyngtonie jest, w stanie Waszyngton jest kara śmierci, czy dożywotnie pozbawienie wolności. Skoro jesteśmy w Stanach i w Waszyngtonie, tym razem akurat w mieście Waszyngton, a nie w stanie Waszyngton, historia brzmi prawie komicznie, gdyby nie była prawdziwa i gdyby ktoś przy tym nie zginął. 85-letni Steven Schwartz zamordował swoją 81-letnią żonę Sharon, dźgnął ją nożem w plecy. No i powód tego zabójstwa brzmi właśnie komicznie, jak z czarnej komedii, ponieważ ona mu przygotowała posiłek, naleśniki, namawiała go do zjedzenia, on nie chciał zjeść tych naleśników i tak się zdenerwował, że ją zamordował. Było to 10 grudnia, przedstawiono mu zarzuty 14. Mężczyzna wyraził skruchę, powiedział, że modlił się, że jest to sen, z którego się obudzi, że cierpi na depresję i ma jadłowstręt. Zresztą znaleziono go też z obrażeniami, które opisano jako zadane własną ręką, więc być może chciał popełnić właśnie samobójstwo poagresyjne. No i tutaj to samobójstwo poagresyjne jest jakby wynikiem wcześniejszego czynu agresywnego zabójstwa. Jest taką wypadkową trochę poczucia winy, a trochę lęku czy obawy przed odpowiedzialnością karną. Dlatego właśnie też używam tego określenia poszerzone samobójstwo i samobójstwo poagresyjne, żeby właśnie tutaj pokazać jakby motywację sprawcy. Przy samobójstwie poagresyjnym sprawca początkowo nie ma zamiaru popełnienia samobójstwa, no to jest jakby skutek tego agresywnego czynu. Natomiast przy samobójstwie rozszerzonym sprawca od początku właśnie myśli o samobójstwie, tylko jeszcze dodatkowo chce zabić jakieś inne osoby, najczęściej to są właśnie te osoby bliskie. No i drodzy Państwo, to byłaby taka krótka prasówka kryminalna jeszcze przed świętami, więc na koniec pozostaje mi właśnie życzyć spokojnych świąt, bezpiecznych świąt. Uważajcie na siebie, uważajcie też w okolicach Nowego Roku. Niestety jest to trudny okres dla wszystkich, okres też związany często z przeżywaniem właśnie różnych stanów frustracji, zwłaszcza dla osób, które nie mają poukładanego życia osobistego, też życia rodzinnego. Jest to duży stres dla wszystkich. Też okres świąteczny sprzyja niestety w naszej tradycji wprawianiu się w stan nietrzeźwości, więc wtedy też te wszystkie zachowania agresywne łatwiej są dokonywane. W takim razie wszystkiego dobrego i aby te wszystkie kryminalne historie pozostawały tylko z dala od nas w mediach, w naszych zainteresowaniach i będę szykował się do kolejnej kryminalnej prasówki, więc śledźcie ten kanał na YouTubie. Zresztą będę wszystko też informował na swoim profilu facebookowym. Wszystkiego dobrego, do następnej kryminalnej prasówki.